W życiu codziennym nieustannie napotykamy osoby, które choć na pierwszy rzut oka wydają się przyjazne i otwarte, potrafią mieć destrukcyjny wpływ na nasze samopoczucie i stabilność emocjonalną. Ich manipulacyjne zachowania często pozostają ukryte pod maską czaru, inteligencji lub pozornego wsparcia. Jednak za tą fasadą kryje się motywacja do kontrolowania, dominacji i zaspokajania własnych potrzeb kosztem innych. Jak sobie z tym radzić? Jak nie utracić wewnętrznego spokoju w obliczu takich wyzwań? Filozofia stoicka, rozwinięta przez takich myślicieli jak Marek Aureliusz, Epiktet czy Seneka, oferuje ponadczasowe narzędzia, które pozwalają chronić się przed manipulacją emocjonalną i budować odporność psychiczną. Stoicyzm naucza nas, że kontrola nad własnymi reakcjami jest kluczowa, a nasza siła pochodzi z wewnętrznej harmonii, a nie zewnętrznych okoliczności. W obliczu manipulacji ta filozofia pozwala nam zachować jasność umysłu i nie dać się wciągnąć w destrukcyjne gry emocjonalne. Czym jest manipulacja emocjonalna? Manipulacja emocjonalna to subtelna forma kontroli, w której manipulant wykorzystuje emocje drugiej osoby, aby osiągnąć swoje cele. Może przybierać różne formy, od wzbudzania poczucia winy, przez pochlebstwa, po bardziej skomplikowane strategie, takie jak gaslighting, zjawisko polegające na podważaniu rzeczywistości i zdrowego rozsądku ofiary. Celem jest zawsze uzyskanie przewagi nad drugą osobą i podporządkowanie jej swoim potrzebom. W takich sytuacjach stoicyzm może być kluczem do odzyskania kontroli nad własnym życiem. Stoicka odpowiedź na manipulację emocjonalną. Stoicyzm uczy, że choć nie możemy kontrolować zewnętrznych wydarzeń ani zachowań innych ludzi, mamy pełną kontrolę nad tym, jak na nie reagujemy. Marek Aureliusz w swoich rozmyślaniach pisał: masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad zewnętrznymi wydarzeniami. Uświadom to sobie, a będziesz silny. To fundamentalne przesłanie stoicyzmu przypomina, że nasz spokój pochodzi z wewnętrznej samokontroli i akceptacji rzeczywistości takiej, jaka jest, bez niepotrzebnego emocjonalnego zaangażowania w gry manipulacyjne. Osiem stoickich strategii radzenia sobie z manipulacją. Pierwsza. Nie bierz odpowiedzialności za emocje innych. Narcyzi i manipulatorzy często starają się przerzucić odpowiedzialność za swoje uczucia na innych. Wzbudzają poczucie winy, złość lub rozczarowanie, aby uzyskać kontrolę nad swoją ofiarą.
Epiktet nauczał, że to, co nas martwi, nie wynika z samych wydarzeń, ale z naszej interpretacji ich znaczenia. Kluczowe jest więc zrozumienie, że emocje manipulanta nie są twoją odpowiedzialnością. Wyznacz granice i nie daj się wciągnąć w emocjonalne pułapki. Drugie. Pozostań niewzruszony w obliczu kłamstw. Manipulanci często kreują alternatywną rzeczywistość, aby wprowadzić zamęt i podważyć twoje zaufanie do siebie. Stoicka praktyka spokojnego demaskowania polega na zbieraniu faktów i prezentowaniu prawdy w sposób opanowany, bez zbytecznych emocji. Takie podejście nie tylko chroni twój spokój, ale też osłabia wpływ manipulanta. Trzeci. Nazywaj rzeczy po imieniu. Stoicyzm kładzie duży nacisk na patrzenie na rzeczywistość taką, jaką jest, bez upiększeń czy przesady. Jeśli dostrzegasz manipulacyjne zachowanie, nazwij je wprost. Możesz to zrobić spokojnie, bez agresji, ale stanowczo. Taka postawa często zniechęca manipulatora do dalszych prób kontrolowania sytuacji. Czwarty. Kieruj się prawdą, nie emocjami. Osoby manipulacyjne często starają się wywołać w tobie silne reakcje emocjonalne, aby zyskać przewagę. Stoicyzm podkreśla wagę obiektywnej analizy faktów i podejmowania decyzji na podstawie rozsądku, a nie emocji. Taka strategia sprawia, że manipulacje tracą skuteczność. Piąta. Pamiętaj o swojej wartości. Manipulanci często podważają poczucie własnej wartości swoich ofiar, aby zyskać nad nimi kontrolę. Stoicyzm uczy pielęgnowania wewnętrznej siły i niezależności od opinii innych. Wzmacniaj swoje poczucie wartości poprzez wyznaczanie granic, dbanie o siebie i otaczanie się ludźmi, którzy cię wspierają. Sześć. Praktykuj empatię, ale nie przejmuj odpowiedzialności. Empatia jest ważną cnotą stoicką, ale nie oznacza zgody na wykorzystywanie. Rozumiej uczucia innych, ale nie pozwalaj, aby wpływały one destrukcyjnie na twoje życie. Zachowanie zdrowego dystansu emocjonalnego to klucz do ochrony siebie. Siedem. Buduj komunikację opartą na jasności. W relacjach z manipulatorami warto stosować precyzyjny i rzeczowy język. Stoicyzm podkreśla wagę klarowności i szczerości, co pozwala unikać nieporozumień i manipulacji. Siła tkwi w reakcji, a nie w wydarzeniach. Nie możemy kontrolować wszystkiego, co dzieje się wokół nas, ale mamy pełną władzę nad tym, jak na to reagujemy. Stabilne poczucie własnej wartości, budowane poprzez refleksję nad naszymi decyzjami i działaniami, staje się naszą tarczą.
Świadome uznanie swoich osiągnięć oraz otwartość na konstruktywną krytykę wzmacniają naszą zdolność do radzenia sobie z wyzwaniami. Harmonia wewnętrzna tworzy silne więzi. Życie w zgodzie ze sobą sprawia, że nasze relacje stają się głębsze i bardziej autentyczne. Kiedy znamy swoje mocne strony i wartości, nie musimy zabiegać o akceptację innych. To zaufanie do siebie samego pozwala nam budować relacje oparte na szacunku i zrozumieniu. Mądrość w odpuszczaniu. Nie każda sytuacja zasługuje na naszą uwagę i zaangażowanie. Wycofanie się z konfliktu zamiast impulsywnego reagowania jest oznaką siły, a nie słabości. Takie podejście pozwala oszczędzać energię i skupić się na tym, co naprawdę ma znaczenie w dłuższej perspektywie. Jeśli ten film Ci się spodobał i był dla Ciebie wartościowy, koniecznie podziel się swoją opinią w komentarzach. Twoje zdanie jest dla nas niezwykle ważne. Która ze stoickich zasad najbardziej do Ciebie przemawia? Którą z nich zamierzasz wdrożyć w swoim życiu? Napisz w komentarzu. Twoje przemyślenia inspirują nas do tworzenia kolejnych treści. Nie zapomnij również zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić żadnych nowych filmów. Twój jeden klik w subskrybuj to ogromne wsparcie dla nas, a także możliwość bycia częścią tej rosnącej społeczności. Jeśli uważasz, że ten materiał może pomóc innym, zostaw łapkę w górę. Zajmie ci to chwilę, ale dla nas to ogromna różnica. Wasze komentarze i zaangażowanie sprawiają, że ten kanał żyje. Teraz czekamy na Twój głos w sekcji komentarzy. Kto wie, może to właśnie Twój komentarz zainspiruje kolejny film. Dziękujemy za Twoje wsparcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Samokontrola i rozwaga. Zachowanie kontroli emocjonalnej to klucz do przemyślanych działań. Reagowanie z wdziękiem i racjonalnością, a także umiejętność dostrzegania perspektywy drugiej osoby prowadzi do deeskalacji konfliktów. Wykorzystuj każdą rozmowę jako okazję do rozwoju. Skupianie się na istocie rozmowy, zamiast dawania się wciągnąć w nieistotne szczegóły, pozwala na efektywne zarządzanie relacjami. Taka postawa sprzyja produktywności i wzmacnia więzi. Żyj w zgodzie ze swoimi przekonaniami. Seneka przypominał, że los prowadzi chętnych, a ciągnie opornych. Świadomość, że to my mamy wpływ na swoje reakcje, daje nam wolność i siłę. Utrzymanie spokoju, wyznaczanie granic i życie zgodne z wartościami przekształca nasze interakcje i codzienne życie. Podsumowanie.
Praktykowanie stoickich zasad, od refleksji nad sobą, poprzez wyznaczanie granic, aż po umiejętność reagowania z wdziękiem, prowadzi do bardziej harmonijnego, spokojnego życia. Zastosowanie tych zasad codziennie pozwala budować społeczność opartą na wzajemnym szacunku, klarowności i współpracy. Stoicka mądrość to nie tylko zestaw strategii, lecz droga do wewnętrznej wolności i szczęścia. Spróbuj i zobacz, jak zmieni to twoje życie. Reakcje, nie sytuacje, decydują o naszej sile. To nie wydarzenia kształtują nasze życie, ale sposób, w jaki na nie reagujemy. Świadome i spójne poczucie własnej wartości działa niczym tarcza, chroniąc nas przed wewnętrznymi zawirowaniami. Regularne przemyślenia, świadomość działań zgodnych z naszymi przekonaniami oraz odwaga, by zmierzyć się z konstruktywną krytyką, pomagają nam pielęgnować autentyczną pewność siebie. Harmonia buduje mosty między ludźmi. Kiedy żyjemy w zgodzie ze sobą, nasze relacje nabierają głębi i jakości. Skupiając się na własnych mocnych stronach i zaletach, tworzymy przestrzeń do wzajemnego szacunku. Nie musimy szukać aprobaty u innych, by czuć się wartościowi. Nasze wewnętrzne przekonania są wystarczającą kotwicą. Odstąpienie jako przejaw siły. Nie każda sytuacja wymaga konfrontacji. Odłączenie się od ataków, zarówno słownych, jak i emocjonalnych, pozwala zyskać kontrolę nad sobą. Zamiast odpowiadać impulsywnie, warto zastanowić się, czy dana interakcja zasługuje na naszą uwagę. To, że odpuszczamy, nie oznacza porażki. To świadoma strategia chroniąca naszą energię na to, co naprawdę ważne. Dyscyplina w rozmowie jako narzędzie mądrości. Kiedy rozmowy dryfują na nieistotne tory, warto przypomnieć sobie o sztuce trzymania się celu. Zachowując koncentrację na najważniejszych aspektach dialogu, unikamy chaosu i nieporozumień. Dążenie do jasności w komunikacji wzmacnia naszą pozycję zarówno w relacjach osobistych, jak i zawodowych. Wytyczanie granic to ochrona siebie. Jasno określone granice to nie tylko akt samoobrony, ale i szansa na rozwój. Kiedy stanowczo ustalamy zasady w pracy, związku czy przyjaźni, dbamy o swoje samopoczucie i budujemy przestrzeń dla wzajemnego szacunku. Granice uczą innych, jak nas traktować, jednocześnie pozwalając nam na zachowanie spokoju ducha. Emocje pod kontrolą to klucz do jasności.
W obliczu konfliktów zdolność do zachowania spokoju i racjonalnego podejścia staje się naszą największą siłą. Każda chwila refleksji przed reakcją pomaga w znalezieniu rozwiązań, które są zarówno korzystne, jak i zgodne z naszymi wartościami. Każda rozmowa jest szansą na rozwój. Nawet najtrudniejsze dialogi mogą być okazją do nauki i zrozumienia. Skupiając się na meritum sprawy, budujemy efektywne relacje oparte na konstruktywnej wymianie myśli. Takie podejście pozwala zarówno na rozwój osobisty, jak i wspieranie współpracy w grupie. Żyj według swoich zasad, autentyczność i zgodność z własnymi przekonaniami to klucz do spełnionego życia. Gdy wyznaczamy priorytety w oparciu o nasze wartości, nabieramy siły, by nie uginać się pod ciężarem cudzych opinii czy manipulacji. Podsumowanie. Współczesne życie często wymaga od nas stoickiej odporności, od umiejętności kontrolowania reakcji, przez wytyczanie granic, aż po zdolność do trwania w swoich przekonaniach. Wdrażając te zasady, stajemy się bardziej świadomi siebie i lepiej radzimy sobie z wyzwaniami. Każda mała zmiana w naszym podejściu przybliża nas do życia pełnego spokoju, autentyczności i harmonii z otoczeniem. Czy jesteś gotowy na tę transformację? Zacznij już dziś, by odkryć siłę płynącą z bycia wiernym samemu sobie. Władza nad własnymi reakcjami. Epiktet uczył, że to nie wydarzenia zewnętrzne nas ranią, lecz nasze reakcje na nie. Jasne poczucie własnej wartości działa zarówno jako tarcza, jak i źródło siły. Regularna refleksja nad własnym życiem, identyfikowanie działań zgodnych z naszymi wartościami oraz uczciwe oceny samych siebie mogą znacząco wzmocnić to poczucie. Otrzymywanie informacji zwrotnej od zaufanych osób pomaga nam lepiej rozumieć swoją wartość, a stabilny obraz siebie pozwala radzić sobie z manipulacjami i krytyką z wdziękiem oraz pewnością siebie. Harmonia z samym sobą. Marek Aureliusz twierdził, że życie w zgodzie z sobą przejawia się w naszych relacjach. Skupianie się na zaletach i mocnych stronach nie tylko chroni przed negatywnymi emocjami, ale także buduje relacje oparte na szacunku i zrozumieniu. Wiedza, że żyjemy według własnych wartości, a nie opinii innych, daje nam siłę w obliczu krytyki czy prób manipulacji. Odłączenie się w obliczu ataku, konfrontacje są nieuniknione, ale impulsywne reakcje często pogarszają sytuację. Stoicka zasada odłączenia się pozwala zachować spokój psychiczny i uniknąć eskalacji konfliktu.
To nie oznacza uległości, lecz przejęcie kontroli nad własnymi reakcjami. Podejmowanie działań zgodnych z długoterminowymi celami, ocena sytuacji oraz unikanie niepotrzebnych bitew pozwala zachować energię i skupić się na ważniejszych aspektach życia. Trzymaj się tematu, manipulacje i odwracanie uwagi to powszechne strategie narcyzów. Marek Aureliusz radził: ogranicz się do teraźniejszości. Koncentrując się na celu rozmowy, unikasz chaosu i prowadzisz dialog ku konstruktywnym rozwiązaniom. Takie podejście sprzyja produktywności oraz buduje przestrzeń do szczerej komunikacji i wzajemnego zrozumienia. Wyznaczanie granic Epiktet przypominał: wykorzystuj to, co jest w twojej mocy. Jasne granice chronią nasze zdrowie psychiczne przed chaosem zewnętrznym. Ustalanie zasad, zarówno w relacjach osobistych, jak i zawodowych, pozwala uniknąć manipulacji i wzmocnić poczucie własnej wartości. Przykładem może być stanowcze trzymanie się decyzji w związku lub powoływanie się na wcześniejsze ustalenia w pracy. Wyraźne granice są fundamentem wzajemnego szacunku i przestrzeni do osobistego rozwoju. Zachowaj spokój jako największą broń. Stoicyzm uczy, że emocje innych nie muszą wpływać na nasze życie, jeśli sami zdecydujemy się ich nie przyjmować. Narcyz czy manipulator, który widzi, że jego działania nie wywołują oczekiwanej reakcji, często wycofuje się i traci wpływ. Rozwój indywidualny jako fundament zdrowej społeczności. Praktyka stoickich zasad w codziennym życiu nie tylko chroni nas przed destrukcyjnymi wpływami, ale też wspiera budowanie zdrowszych, bardziej autentycznych relacji międzyludzkich. Społeczność, w której każdy dba o swoje granice, kierując się przy tym empatią, szczerością i odpowiedzialnością, ma większą szansę na wspólny rozwój i harmonię. Każdy krok w kierunku osobistego rozwoju wzmacnia nie tylko nas samych, ale także całe nasze otoczenie. Dlatego warto zadać sobie pytanie, jakie wartości chcemy reprezentować jako jednostki i jako członkowie społeczności. Wdrażanie mądrości stoików może stać się solidnym fundamentem dla życia w zgodzie z sobą i otaczającym nas światem. Rozpocznijmy tę podróż razem, uzbrojeni w wewnętrzną siłę i spokój, które są kluczem do wolności od manipulacji. Spokój jako twoja niezawodna tarcza. Każdy z nas na pewnym etapie życia doświadcza trudnych relacji, w których emocje innych zdają się przenikać do naszego świata. Klucz do wolności od takiego wpływu leży w zrozumieniu jednej prostej prawdy. To ty decydujesz, czy pozwolisz, by cudze zachowania wpłynęły na twoje samopoczucie.
Kiedy zachowasz wewnętrzny spokój, manipulacje tracą swoją moc, a osoby próbujące cię kontrolować tracą swoją przewagę. Podobnie jak tarcza chroni wojownika, twój spokój stanowi niezawodną ochronę przed atakami emocjonalnymi. Wewnętrzna równowaga nie jest oznaką słabości, lecz siły, która przyciąga autentyczność i eliminuje destrukcyjne wpływy. Indywidualna siła jako katalizator zmian społecznych, harmonia społeczna zaczyna się od jednostki. Kiedy dbamy o własne granice emocjonalne i żyjemy zgodnie z wartościami, które nas definiują, wpływamy pozytywnie nie tylko na siebie, ale również na nasze otoczenie. Wspólnoty, w których panują empatia, szacunek i odpowiedzialność, są bardziej zjednoczone i odporne na konflikty. Stoicyzm oferuje solidne narzędzia, które pomagają nam budować takie środowiska. Uczy nas, jak chronić swoją przestrzeń emocjonalną, pozostając przy tym otwartym na innych. To połączenie siły i wrażliwości sprawia, że relacje stają się autentyczne, a społeczeństwo bardziej harmonijne. Jakie ślady chcesz zostawić? Każdy dzień jest okazją, by zastanowić się nad wartościami, które chcemy wcielać w życie. Czy wybierasz autentyczność, empatię i odpowiedzialność? Czy jesteś gotów stawić czoła wyzwaniom z odwagą i spokojem? Rozwój osobisty nie jest jedynie korzyścią dla ciebie, to inwestycja w lepszy świat dla wszystkich. Wyruszmy razem w tę podróż ku harmonii wewnętrznej i społecznej, pamiętając, że siła rodzi się ze spokoju, a prawdziwa wolność zaczyna się w nas samych. Wewnętrzny balans to klucz do budowy życia pełnego autentyczności, mądrości i prawdziwego spełnienia.